Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi stali widzowie i drodzy sympatycy naszego kanału Tuba Cordis. Na przełomie Wielkiego Postu i Świąt Wielkanocnych rodzi się taka refleksja. Na ile my tę tajemnicę paschalną głęboko przeżywamy, na ile powierzchownie. W Wielkim Poście, w tych wszystkich nabożeństwach, w których uczestniczyliśmy, czy to drogi krzyżowej, czy gorzkich żali, przecież nie chodzi o to, żebyśmy się tak tylko jakoś tam sentymentalnie poużalali nad tym Panem Jezusem, jak On cierpiał, tak? Eee, takie wzbudzali w sobie jakieś tam ckliwe żałości, tak, tam typu łoja matka boleściwa i tak dalej. Tak nie o to chodzi, naprawdę nie. Chodzi o to, iżbyśmy zrozumieli głęboki sens tego cierpienia. I jeżeli na nas pada jakieś cierpienie, zupełnie przez nas na, nawet niezawinione, tak? Jakaś tam choroba, strata, ból w naszym życiu, żebyśmy potrafili to twórczo przeżywać, rozumiejąc, że Pan Jezus drogą męki i krzyża nas odkupił, że to jest droga zbawienia. I nie o to chodzi, żebyśmy grzeszyli jakimś masochizmem, szukali specjalnie cierpienia, tak? Dla, dla, po to tylko, żeby cierpieć. Nie, absolutnie nie. Żaden człowiek zdrowy nie powinien chcieć i szukać cierpienia. Tylko jeżeli ono już na nas spada, abyśmy potrafili je twórczo przeżywać, nie marnować tego, bo to jest skarb bezcenny. To jest nasza droga zbawienia. Chrystus nas w ten sposób właśnie, drogą męki, drogą krzyżową i wreszcie przez śmierć na krzyżu nas zbawia. I taka jest droga każdego z nas. Dlatego powtarzam w nieskończoność. Już, już mówiłem o tym, tak? Ale powtarzam to. Niezmierną głupotą jest powiedzenie, że Pan, co się Panu Bogu nie udało, starość się nie udała. Właśnie, że bardzo się udała. Ona jest genialna, idealna, tak jak wszystko, co Pan Bóg zamyślił i stworzył, to jest doskonałe. Dlaczego? Bo gdyby, gdyby nie starość, gdyby nie nawet jakieś niedołęstwo jej towarzyszące, choroby, dolegliwości, to zachodzi takie niebezpieczeństwo Graniczące z pewnością, że nigdy byśmy nie zmądrzeli. Potrzeba tego doświadczenia przykrego, żeby zacząć myśleć sensownie o swoim zbawieniu i żeby zdążyć, oczywiście z Bożą pomocą, Bożą mocą się zbawić. Tak? I to, i temu służy właśnie Wielki Post. Nie to, żebyśmy się poużalali nad Panem Jezusem, jaki On biedny, raczej użalić się powinniśmy nad sobą i coś przedsięwziąć, żeby odmienić nasze życie i zacząć podążać nie na manowce, tylko zacząć podążać drogą zbawienia. I dalej. Tajemnica zmartwychwstania Pańskiego przychodzi zaraz po Wielkim Poście. I co to dla nas znaczy tak naprawdę? Że i my mamy zmartwychwstać w Chrystusie i z Chrystusem. To jest cel naszej wędrówki. Nie mamy się zatrzymywać tu i teraz. I nie chodzi o to, iżbyśmy w Wielkanoc tylko śpiewali radosne pieśni, tam świętowali jakiegoś zajączka, nie wiem, koszyczki i takie tam różne inne yy, miernoły. Nie, nie o to chodzi. To oczywiście też może być jak najbardziej, ale to są jakieś marginalne sprawy. Ważne dla nas jest to, że Chrystus zmartwychwstał, że przed nami jest życie wiekuiste, nigdy nie kończące się i żebyśmy tego nigdy z, yy, sprzed oczu nie stracili, tej perspektywy naszej zbawiennej. Inaczej ni, nic nie miałoby sensu w tym naszym życiu doczesnym. Sens temu wszystkiemu, co robimy, w czym przedsiębierzemy, w czym, w czym uczestniczymy, co przedsiębierzemy, co, co jest w ogóle naszym jakimkolwiek udziałem, sens, sensem tego wszystkiego jest zbawienie. Inaczej to byśmy trochę powalczyli, tam nie wiem, trochę się po, za przeproszeniem powygłupiali i skończyłoby się. Nie. Nasze życie jako ludzi wierzących nie ma końca i powinniśmy mieć to zawsze przed oczami, że przed nami jest wybór w prawo albo w lewo. To my wybieramy. Albo wiekuiste szczęście w niebie, niewyobrażalne szczęście, życie tak barwne, tak mocne, tak przepiękne, że nie potrafimy sobie tego nawet w przybliżeniu wyobrazić, albo straszna gehenna piekła, której też wyobrazić sobie nie potrafimy.
I to jest w zasięgu twojej ręki, wybierasz. O tym ma właśnie przypominać, yy, mają przypominać święta Zmartwychwstania Pańskiego, tajemnica Wielkiej Nocy. Nie chodzi o to, żeby się trochę pocieszyć, poweselić, zaśpiewać pieśni radosne, bo Chrystus zmartwychwstał. Nie, to ty masz również zmartwychwstać w Chrystusie i tego się całe życie trzymaj.